Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie bonusowym. Jest poniedziałek, więc mam nadzieję, że nie jesteście w szoku, ale po prostu jakoś ostatnio chce mi się dużo więcej nagrywać, po prostu czuję to i chcę to robić, więc pomyślałam, że zrobię projekt Denko. Sprawdziłam, kiedy ostatni raz nagrywałam taki film, 6 miesięcy temu. I sprawdziłam to dlatego, że jak zobaczyłam, ile ja mam tych rzeczy, to ja sobie myślę, ile ja to zużyłam. Więc w pół roku, no to tak jak zawsze zacznijmy sobie od kolorówki, no i tu jak zwykle jest najgorzej. Nie pokazuję Wam już kredek do brwi, bo ja bym Wam musiała ich pokazać z 10. Cały czas używam tej z Catrice, najjaśniejszy kolor, świetnie mi się sprawdza, mam ją również dzisiaj, więc to zużywam w ilościach hurtowych, ale oprócz tego zużyłam dwie maskary, bo ta maskara z Catrice myślałam, że się nigdy nie skończy. Ona była do użytku do samego końca. Wcześniej te maskary z Catrice wysychały mi dużo szybciej, przez co musiałam je częściej wymieniać, natomiast ta posłużyła mi praktycznie pół roku. Jest to dokładniej Catrice Fake It. Mam ją też dzisiaj na rzęsach, bardzo podoba mi się to, jak ona wygląda, jak ona rozczesuje rzęsy, jak ona je wydłuża i pogrubia. Bardzo podoba mi się też jej szczoteczka, bo jak widzicie, to jest taka po prostu klasyczna klepsydra. Bardzo takie szczoteczki lubię. Ona mi się nie osypywała, nic się z nią nie działo do samego końca i po prostu zdecydowałam się kupić kolejne opakowanie, więc mam już nowe, dlatego zdecydowanie mogę Wam ją polecić i jestem z niej zadowolona. Kolejna maskara to też już było moje drugie opakowanie i to jest Maybelline Sky High Lash Sensational w wersji Cosmic Black. Ona ma już, jak dobrze pamiętam, silikonową szczoteczkę. Czekajcie, bo... Tak, ona ma silikonową szczoteczkę, dużo mniejszą, przez co może być fajniejsza przy mniejszych oczach i mniejszych rzęsach, bo będzie lepiej, tak wiecie, ją wprowadzić w te rzęsy i ona też naprawdę daje bardzo mocny efekt. Powiedziałabym, że nawet jeszcze mniej troszeczkę skleja rzęsy niż Catrice, bo czasami jeżeli nałożymy tej Catrice za dużo, ona lubi troszeczkę posklejać, natomiast ta bardzo ładnie je wydłużała. Możliwe, że jest to też zasługa właśnie tej szczoteczki silikonowej, ale jest to maskara, która zarówno wydłuża, jak i pogrubia, utrzymuje się cały dzień i nie osypuje się. A jeżeli chodzi o brwi, to zużyłam kolejne opakowanie Hean Lamination Brow Gel. Teraz używam tego żelu z Claresy i tak naprawdę używam tych żeli na zmianę. Bardzo je lubię. To są te żele, które utrzymują Wasze brwi jak cement. Nic, one się kompletnie nie będą ruszać, więc jeżeli takie żele lubicie, to i Claresa, i Hean zdecydowanie dadzą sobie radę. Powiedziałabym, że zadziwiająco wolno zużywa mi się mgiełki do makijażu, takie wykończeniowe, ale udało mi się w końcu zużyć tą Znam, dlatego że sobie ją tutaj postawiłam, bo chciałam ją zużyć, dlatego że po prostu mam inne mgiełki, które wolę, ale chciałam, wiecie, nie chciałam, żeby się zmarnowała, więc zużyłam ją, z czego bardzo się cieszę. I to jest dobra mgiełka, dlatego że ona ma fajny ten spryskiwacz, scala makijaż, ściąga tą pudrowość, ale oprócz tego nie robi nic. Ona ani nie rozświetla, ani nie przedłuża makijażu, ani go nie matuje, więc jeżeli po prostu szukacie takiego produktu pomiędzy na przykład makijażem, że nałożycie sobie puder i chcecie go zmiękczyć i na to nałożyć dopiero róż, bronzer i rozświetlacz, to jak najbardziej, jeżeli chcecie sobie między etapami pryskać twarz, to ona też się fajnie sprawdzi, ale po prostu nie jest to nic wow, nic odkrywczego, więc raczej nie kupiłabym ponownie. I kolejne rzeczy, które sobie dałam za cel, żeby zużyć, to są te dwa produkty. Pierwszy jest to Kiko Hydra Pro Glow i to jest po prostu Sublime Light Effect Moisturizing Cream SPF 10 i tego produktu po prostu używałam jako bazę. Jest to świetny produkt, dlatego że ma fajne w ogóle opakowanie, bardzo przyjemne i bardzo wygodne i to jest taki lekko nawilżająco rozświetlający krem, który ja nie zauważyłam jakichś takich większych wartości pielęgnacyjnych, ale makijaż na tej bazie bardzo ładnie leży, jest po prostu taki bardziej zmiękczony i nawilżony i to mi się bardzo podobało, ale ja właśnie najbardziej lubiłam go łączyć z tym SPF-em z Heimish Artless Glow Base, dlatego że on dawał takie mocniejsze rozświetlenie, no plus mamy tutaj SPF 50, więc jeszcze dodatek tego SPF-u zawsze mile widziany i te dwa produkty dawały taki efekt mokrej, nawilżonej, rozświetlonej cery, ale nie takiej rozświetlonej jak Charlotte Tilbury, ten mam pustkę, tej bazy rozświetlającej, czy jak teraz jest z Rimmela i z miliona innych marek, bo tak naprawdę teraz chyba każda marka ma taką bazę, to nie jest ten efekt, bo tamten jest taki, wiecie, bardziej rozświetlający typowo, tutaj mamy taki bardziej efekt pięknie wypielęgnowanej i rozświetlonej cery, taki trochę efekt glass skin, bardzo mi się podobał, no tylko że właśnie szkoda, że wiecie, musiałam używać tych dwóch produktów, a nie na przykład tylko jeden dawał mi taki efekt, bo tu brakowało mi takiego mocniejszego poślizgu, a tu właśnie brakowało mi tego jeszcze mocniejszego nawilżenia i rozświetlenia skóry. Gdybym miała produkt dwa w jednym, to myślę, że kupiłabym ponownie. Myślę, że coś takiego dawałoby mi to serum z MAC'a, Primerizer, nie, Serumizer? Teraz mi się myli ze Smashboxem, ale ten z MAC'a, taki serum coś tam. I jestem już naprawdę o krok od kupienia. Znalazłam nawet stronę, gdzie mogę kupić za 130 zł, co prawda tylko 15 ml, ale przynajmniej będę wiedziała, czy to jest coś fajnego, czy nie. No i zużyłam trzy produkty do ust. Znam dwa produkty, Lip Filler Balm i Reviving Lip Mask. I ja ogólnie pierwszy produkt, jaki kupiłam, to było Reviving Lip Mask. Zakochałam się. Dla mnie to jest zamiennik balsamu z Laneige.
Później oni go wycofali i ktoś powiedział, że to jest właśnie teraz ten produkt. Ale ten produkt był lżejszy w konsystencji, nie był aż tak balsamowaty i dawał taki bardziej efekt drobinek, co nie do końca mi się podobało, dlatego że to jest produkt, którego ja chcę używać na noc. Więc później widziałam, że wróciła ta maska Reviving Lip Mask, no i jak widać zużyłam doszczętnie. Bardzo, bardzo dobry produkt. Jeżeli nie chcecie kupować tej maski z Laneige, to to zdecydowanie Wam się sprawdzi. A jeżeli chcecie kupić jeszcze coś tańszego, to co to jest dokładniej? Maść na brodawki sutkowe z Rossmanna jest genialna. Jedyne, co mi się nie do końca podobało, to to opakowanie, no bo ja używałam tego na usta. To opakowanie, jak widzicie, ma taki dosyć duży ten dozownik i też często z niego troszeczkę po prostu wylewało się aż za dużo, więc trochę też tego produktu, wiecie, musiałam wcierać na przykład w kostki czy gdziekolwiek, więc z jednej strony fajnie, ale gdybym miała kupić drugi raz takie właśnie taką maść na brodawki sutkowe, to chyba wolałabym tą z Ziai, bo ją też miałam, też ją bardzo lubię, więc te dwa myślę, że będą świetnie się sprawdzały. Sama po prostu formuła, konsystencja jak najbardziej polecam i pod tym kątem zdecydowanie kupiłabym ponownie. Okej, makijaż mamy już za sobą. Jeżeli chodzi o takie produkty do ciała, to ja raczej ich nie zachowuję i Wam ich nie pokazuję, bo wydaje mi się, że one nie są interesujące, ale tylko chciałam przypomnieć, że ja golę nogi na to. I to jest cudowne. Ja ogólnie nie kiedyś próbowałam, wiecie, golić na te produkty do golenia i tak dalej, ale zauważyłam, że najlepiej mi się goli nogi na po prostu olejek, taki, który będzie fajnie emulgował, bo też nie każdy olejek emulguje, później to jest po prostu nie chce się zmyć i jest irytujące. Ale ten olejek z Isany bardzo fajnie się sprawdza. Ja zawsze po goleniu miałam problem z podrażnioną skórą, z tak zwaną truskawkową skórą i odkąd używam tego olejku, to nic takiego się nie dzieje. Ja pamiętam te czas, kiedy ja, wiecie, ogoliłam nogi i ja przez pierwsze 2 dni nie mogłam w ogóle ich pokazać, bo one były tak podrażnione, tak suche, tak zaczerwienione, ale jak używam olejku, no i tej golarki z wymiennymi takimi dużymi wkładami, to jest chyba Wilkinson, to nie mam już takiego problemu. Więc zdecydowanie kupiłam ponownie, kupiłam, już mam w łazience. Przejdźmy sobie może teraz przez włosy, co? Więc maska, którą zużyłam, to jest maska do laminacji włosów z Only Bio i to jest jedyna maska, która faktycznie daje mi efekt. I ja już nieraz Wam o tym mówiłam, że u mnie ciężko jest z tymi maskami do włosów, bo nie każda daje fajny efekt. Z Only Bio to jest jedyna, ale za to jaki efekt robi, bo ona faktycznie bardzo ładnie tak wygładza włosy.
I one po umyciu są bardzo sypkie, bardzo lejące, takie, że nie chcą się utrzymać w gumce, więc to bardzo mi się podoba i zdecydowanie mogłabym ją kupić ponownie. Teraz nie czuję potrzeby, dlatego że mam jeszcze inne maski i właśnie je chciałabym zużyć, ale zdecydowanie polecam i bardzo, bardzo ją lubię. Nie wyrzucam natomiast opakowania, dlatego że tutaj sobie przerzucę umyję sobie to pudełeczko i przerzucę tutaj te maski z Isany, te trójkąciki, bo nie podoba mi się no, opakowanie, bo wiecie, zanim ja użyję kolejny raz, to ona mi już zdąży wyschnąć, więc po prostu sobie kilka tych piramidek przeleję. Teraz widzę, że już chyba skończył się szał na piramidki, bo w każdym Rossmannie je widzę, więc co jakiś czas sobie po prostu kilka sztuk kupuję. Ona nie wychodzi jakoś super tanio, ale ta z Isany powiedziałabym, że robi jeszcze większą robotę niż ta z OnlyBio. Jeżeli jeszcze jesteśmy przy takich maskach, chociaż to nie do końca jest maska, ale produkt do tonowania włosów, o który bardzo często i regularnie się pytacie, szczególnie właśnie kiedy widzicie, że mam takie ciemniejsze, bo to jest od razu po. To jest pierwsze mycie, dzisiaj je umyłam i dzisiaj tonowałam włosy i dokładnie jest to Isana toner w odcieniu ciepły brąz i on jest tak piękny, to jest taki ciemny, mahoniowy, cieplutki brązik. Na moich włosach uważam, że wygląda on bardzo ładnie, bardzo ładnie się wypukuje, bardzo ładne włosy są właśnie po użyciu, bo zobaczcie, one w ogóle nie są ani przesuszone, ani nie są jakieś takie szorstkie, nieprzyjemne. Ten toner właśnie też ma takie właściwości pielęgnacyjne, co bardzo mi się podoba, bo kompletnie nie czuję, żeby te włosy były przesuszone, ale już mówiłam Wam o nim więcej w ostatnich ulubieńcach, więc po prostu zużyłam całe opakowanie i mam już kolejne i używam. Jeżeli chodzi o szampony, to testowałam naprawdę wiele szamponów i w tym momencie nie jest, wiem, że to nie jest najlepszy wybór, ale używam i tego głęboko oczyszczającego z Balei, i tego z Pantene. Jakoś ten Pantene jest tak dobrym szamponem, jest takim basiciem, bardzo dobrze oczyszcza włosy, ta skóra głowy nie jest przesuszona, nic się z nią nie dzieje, nie mam problemów z łupieżem, a jak był ten taki moment, że ja testowałam, bo ja koniecznie chciałam mieć super fajny szampon polecany przez włosomaniaczki, testowałam naprawdę wiele i cały czas widziałam, że ta skóra nie jest po prostu w jakiejś takiej, wiecie, homeostazie. A teraz jak już przestałam kombinować z produktami do skóry głowy i używam na co dzień tego, ten z Balei używam tak raz w tygodniu, używam peelingu do skóry głowy, jest ok. Więc kupiłam kolejne opakowanie. Ale będąc przy peelingu, to zużyłam peeling z Radicala i on jest dobry. Ja powiem Wam szczerze, że też nie widzę jakichś takich super widocznych efektów po peelingach, jeżeli nie mam łupieżu i nie mam jakoś przesuszonej skóry, bo jak właśnie wtedy tak, wiecie, testowałam i miałam problem z łupieżem, tak jak używałam właśnie peelingów, to widziałam ten efekt. Teraz, kiedy ta skóra, no, Dobra, teraz jest pofarbowana w połowie, więc proszę nie patrzeć, próbowałam to ściągnąć, ale nie udało się. Ale po prostu jest okej. To nie widzę takich wielkich efektów. Ten produkt był dobry, po prostu. I jeżeli jeszcze jesteśmy przy takim odżywianiu, maskach i tak dalej, to zużyłam całe opakowanie tej maski na noc z marki Biovax Ultraviolet for Blondes Serum na noc. O, to nie jest maska, tylko serum. Tonowanie koloru kompletnie nie zauważyłam, natomiast ona po użyciu daje nam efekt super takich śliskich, bardzo mocno świecących się praktycznie włosów i to widać. Zdecydowanie bardzo lubię sobie używać tego produktu na noc i kupiłam kolejne opakowanie. To jest coś jak ten produkt z Kerastase, też kiedyś Wam go polecałam, tylko dużo tańszy, ale też musimy dużo więcej nałożyć niż tego z Kerastase, więc no i tak pewnie to wychodzi taniej, ale nie jest to aż taka ogromna różnica. I bardzo lubię właśnie też to serum łączyć sobie z olejkiem. I ja uwielbiam ten olejek z czarnuszki, który nie jest z czarnuszki, z marki BioElixir. Tak bardzo go lubiłam, że kupiłam takie większe opakowanie, więc teraz sobie używam tego dużego. I to jest właśnie po prostu serum na końcówki, którego też używam na noc. Olejowe, nie jest zbyt ciężkie, nie przetłuszcza tych włosów, ale bardzo ładnie je chroni. A wcześniej używałam tego olejku z Weli, tylko że tego lekkiego, light oil, bo jeszcze jest taki ten gęsty, ten gęsty był dla mnie za gęsty, ale ten lekki jest bardzo fajny i jest lżejszy niż ten z czarnuszki, więc jeżeli ten dla Was jest za ciężki, zbyt taki treściwy, to spróbujcie sobie tego, bo jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. I muszę Wam przyznać, że zawiodłam w temacie wcierek. Kurczę, tak już mi dobrze szło. Używałam naprawdę codziennie tej wcierki. I już zaczynałam widzieć efekty i po prostu miałam gorszy czas i odpuściłam. No ale to jest zdecydowanie moja ulubiona wcierka, robi najfajniejsze efekty i po niej po prostu najlepiej mi się to wszystko zaczynało dziać. I ona też nie przetłuszcza skóry głowy, można używać ją wieczorem, rano, nie macie żadnych efektów przetłuszczania się włosów. Mam tam kolejne opakowanie i muszę wrócić. Jestem taka zła, bo ja naprawdę używam od grudnia chyba do czerwca albo i nawet do lipca i przestałam. Czemu ja taka jestem? Czasami po prostu tego to jest silniejsze ode mnie, że jak przestanę, ciężko mi jest do czegoś wrócić. No ale robi robotę. I powiem też Wam, że bardzo zazdroszczę tym dziewczynom, które codziennie robią też masaże 2 razy dziennie. Ja próbowałam, ale ja po prostu zawsze odpuszczam. Tak ciężko mi jest wprowadzić to do takiej swojej, wiecie, codziennej rutyny, że sobie tego nie wyobrażacie. Tak samo jak szczotkowałam ciało chyba z miesiąc i po prostu pewnego dnia przestałam i już nie wróciłam. Tak bardzo tego u siebie nie lubię. Wiecie, z siłownią nie mam problemu, z bieganiem nie mam problemu, ale z takimi innymi rzeczami Dramat, dramat. I przechodzimy sobie do pielęgnacji twarzy. Zużyłam naprawdę wiele kosmetyków. Zużyłam dwa płyny micelarne z Basic Lab i z AA. Oba świetne, oba polecam. Zależy, jaką cenę wolicie, czy tańszą z AA, czy troszeczkę droższą z Basic Lab. Świetne płyny. Teraz używam ten czarny z Eveline, również jest świetny. Tyle jeżeli chodzi o płyny micelarne. Zużyłam też iUnik Calendula Complete Cleansing Oil. On jest bardzo dobry i jeszcze bardziej go polubiłam po tym, jak zmienili to opakowanie, bo ja kiedyś już miałam ten produkt i on mi się tutaj wszędzie wylewał. Teraz już się nic nie wylewa, zresztą jak widzicie, tu jest suchutko, nic się nie dzieje i z przyjemnością używam. On bardzo sobie dobrze radzi z całym makijażem i z SPF-em, i z maskarą, i z brwiami. No uwielbiam. I też po kontakcie z wodą bez problemu się spłukuje i teraz właśnie używam kolejne opakowanie, więc już moje trzecie, więc nie muszę mówić, jak bardzo go lubię. Ale udało mi się też zużyć kolejny olejek z Resibo Clean Dreams Deeply Cleansing Face Oil i to jest olejek do demakijażu z emulgatorem i oni wcześniej, kiedyś, kiedyś mieli też olejek. On był spoko, ale był bardziej tłusty, bardziej gęsty, troszeczkę ciężej się go spłukiwało, a ten olejek jest już dużo lżejszy, dużo łatwiej się spłukuje, radzi sobie świetnie z makijażem. Powiedziałabym, że jest trochę podobny do tego iUnik, ale jednak ten z iUnik ma jeszcze chyba w składzie po prostu jeszcze lepszy emulgator, bo jeszcze łatwiej się go zmywa. Natomiast tu zdecydowanie nie jest to bubel, jest to bardzo dobry produkt. I będąc przy Resibo, już nie wiem, które moje opakowanie. Genialny żel do mycia twarzy, który nazywa się Rich Peach. Bardzo dobrze domywa, nie przesusza skóry, nie zaburza bariery hydrolipidowej, delikatnie pachnie, świetnie sobie radzi jeszcze z tymi ewentualnymi resztkami makijażu. Używam go na noc, na dzień wolę coś zdecydowanie takiego, wiecie, bardziej delikatnego, jak jakaś emulsja, coś takiego, ale na noc genialny produkt, jak jeszcze go znajdziecie gdzieś na promce w Hebe, no to cena jest bardzo dobra. Ale jeżeli chcecie coś innego, to ten z AA Lab również jest godny zaufania i godny zainteresowania. Jest to żel do mycia twarzy nawilżający, hydrolipidowa formuła. To jest ten żel z serii z ceramidami i z centellą B12. W ogóle ta cała seria jest bardzo dobra, ale ten żel również jest świetny. Stawiam, że na promocji on jest jeszcze tańszy niż ten z Resibo, więc czy ten, czy ten, będziecie zadowoleni. I w sumie nie wiem, czy nie została mi teraz taka kategoria najbardziej Was interesująca, więc w sumie nie wiem, czemu dałam ją na koniec. Ale będą to produkty do twarzy, sera, kremy i filtry. Dużo tego, więc lecimy. Jeden krem zużyłam, Czy to jest zaskoczenie? Czy używam go znowu? Jak najbardziej. Jest to... A nie! Nie, no tak. No tak. Krem intensywny z Physiogel, czyli ten bardziej gęsty, bardziej treściwy. On po prostu jest takim bardzo bezpiecznym dla mnie wyborem, bo wiem, że on mnie nie zapcha, tu nic mi się złego nie zadzieje i bardzo dobrze ukoi i tak mocno odżywi i nawilży moją skórę. Więc jak mam taki czas, że ta skóra zaczyna trochę odwalać, coś mi się pojawia i ja chcę po prostu tą skórę uspokoić, to to jest właśnie krem, po który sięgam. Ale ogólnie używam go po prostu na codziennie wieczorem, ale wiecie, jeżeli chcę sobie przetestować coś innego i widzę, że mi nie działa, szybko wracam do tego. Przepraszam, ja się strasznie duszę dzisiaj, ale to jest mój tak naprawdę już trzeci film nagrywany i moje gardło już nie daje rady. Filtr Skin 1004 Madagascar Centella Hyalu Cica Water Fit Sun Serum. Bardzo fajny, lekki, ale nawilżający filtr przeciwsłoneczny, który ma fajną ochronę, bo jest to SPF 50+, PA+++++. Bardzo lekki, bardzo dobry, bardzo polecam. A kolejny filtr to jest znowu z iUnik Centella Calming Daily Sunscreen. Powiedziałabym, że ten jest nawet jeszcze trochę lżejszy niż ten. W ogóle ja bardzo lubię te koreańskie filtry, bo one wszystkie, tak po prostu jest. One wszystkie mają bardzo podobną formułę, bo to jest właśnie taka śliska, nawilżająca, lekka w miarę. Wiecie, są filtry, gdzie jest troszeczkę ta formuła cięższa, są filtry, gdzie są one lżejsze, ale bardzo dobre produkty i chętnie będę do nich wracać. Sera z witaminą C zużyłam dwa. Resibo Cup of C to jest rozświetlające serum z witaminą C. Przyjemne, emulsyjne, lekko nawilżające. Mamy tutaj witaminę C, która faktycznie działa antyoksydacyjnie i radzi sobie z ewentualnymi takimi bardzo, bardzo delikatnymi przebarwieniami. Zdecydowanie mogę Wam go polecić, jest bardzo dobre. Kolejne to jest Numbuzin i to jest serum, które dopiero teraz to zużyłam. To jest Vitamin Concentrated Serum z glutationem. Mamy tutaj znowu witaminę C i to jest podobno takie serum hitowe w Korei. Wszyscy go uwielbiają, wszyscy go kochają, wszyscy go używają, więc jak to zobaczyłam, myślę, dobra, biorę. No bo ja mam na twarzy te takie dwa miejsca, gdzie mam przebarwienia. Mam tu i mam nad ustami. I wydaje mi się, że po prostu to są już takie przebarwienia, które nie znikną pielęgnacją, więc będę musiała wybrać się chyba na, wiecie, jakieś zabiegi po prostu takie normalnie w salonie, żeby sobie z tym poradzić, bo no, uważam, że chyba jednak pielęgnacja już nie da sobie rady. Natomiast jest to serum takie, powiedziałabym, Emulsyjno, lekko olejowe, nie jest ciężkie, nie jest bardzo olejowe, więc zdecydowanie jest to produkt, który nadaje się pod makijaż, ale nie jest też super leciutkie. Jeżeli nałożycie go więcej, to trochę może zacząć się rolować, natomiast czy jest to dobre serum? Jak najbardziej, bo jeżeli, wiecie, miałam jakieś inne wypryski, to te wszystkie przebarwienia po wypryskach bardzo szybko schodziły. I jeszcze takie stricte serum na przebarwienia z Inimini, to jest serum na przebarwienia posłoneczne, bo oni mają jeszcze takie w czerwonym opakowaniu i to jest chyba na przebarwienia potrądzikowe. No i znowu, jeżeli chodzi o takie, wiecie, przebarwienia typu piegi, no to za długo się tymi piegami nie nacieszyłam, mimo tego, że je lubię i mimo tego, że używam filtrów, to kiedy jestem na słońcu, to te piegi troszeczkę bardziej są widoczne, natomiast przez to, że używam regularnie właśnie czy to ser z witaminą C, czy właśnie takiego serum na przebarwienia, no to te piegi za długo u mnie nie goszczą, więc widać, że działa ten produkt, no ale właśnie niestety na te mocne moje przebarwienia nie pomógł, ale też było to bardzo takie przyjemne, emulsyjne, mleczne serum, które się nadaje zarówno i na dzień, i na noc i ja właśnie dosyć szybko go zużyłam, dlatego że używałam go właśnie i na dzień, i na noc. Czyli zrobiłam sobie taką pełną kurację, żeby używać go 2 razy dziennie i ze wszystkimi innymi przebarwieniami bardzo sobie ładnie poradził, ale nie z tymi już takimi dużymi. Zużyłam 3 opakowania retinali. Basic Lab i tutaj mamy z retinalem 0,15. Geek and Gorgeous, tu mamy 0,1 i teraz dopiero na dniach zużyłam Theramid i to jest retinal 0,1 i retinal Retinoate 0,06. I każde to serum jest bardzo dobre, każde to serum działa, każde to serum sprawia, że moja skóra po prostu ciągle jest w dobrym stanie, że ona nie jest zanieczyszczona, raczej nie mam problemów z wypryskami. Ostatnio po tym powrocie ze Szkocji trochę gorzej się porobiło, natomiast żadne z tych serum nie sprawiło, że moja skóra albo miała wysyp, albo że była bardziej podrażniona, albo że była bardziej przesuszona. Używając ich tak, wiecie, ciągle, po prostu nie zauważyłam większej różnicy. Więc mówiąc to, mogłoby się wydawać, że najlepszą opcją będzie ten z Geek and Gorgeous, bo jest po prostu najtańszy. Teraz oni wypuścili 0,2% i mam go dostać, więc jak tylko go dostanę, od razu zacznę go testować, bo jestem go bardzo ciekawa. No ale tak jak mówię, każde z tych retinali jest bardzo dobre i jest godne zainteresowania. Ja zdecydowanie wolę wybierać takie sera, gdzie wiem, że ten retinal jest, wiem, w jakiej jest wartości i mogę po prostu tej marce zaufać. Tego chyba nie muszę Wam już przedstawiać, wydaje mi się, że to serum każdy zna, czyli Eveline Serum Shot i to jest to różowe. Tutaj mamy peptydy, mamy kolagen, mamy ceramidy. Jest to przepiękne, mleczne serum, które bardzo dobrze nawilża, koi i lekko odżywia skórę.
Jest to produkt, który właśnie świetnie się sprawdzi, czy to po kwasach, czy po retinalach, czy po jakichś innych takich mocnych, na przykład esencjach. Teraz właśnie zauważyłam, że bardzo modne są, popularne takie esencje oczyszczające z kwasami, no to po takich produktach to jak złoto, pięknie się wchłonie. To będzie produkt zarówno dla cer suchych, jak i tłustych. Możecie go używać i na dzień, i na noc. W każdej wersji się sprawdzi. I zużyłam jeszcze ten genialny krem z Basic Lab. Dokładnie jest to peptydowy krem regenerujący pod oczy i to jest bogata konsystencja. Ona jest naprawdę bogata, jest taka fajna, tłuściutka, mocno odżywcza, mocno regenerująca. Ja właśnie lubiłam używać go na serum z retinalem, którego używałam pod oczy. Teraz też używam w ogóle serum z retinalem pod oczy z Basic Lab i na razie bardzo mi się dobrze sprawdza. Fajna konsystencja, nic się nie smuży, pięknie się wchłania, nie mam tej skóry przesuszonej pod oczami, ale jeżeli szukacie właśnie takiego, wiecie, nie chcecie retinalu, nie chcecie mocnych składników, tylko chcecie peptydy, chcecie kompleks czynników wzrostu, fitosterole, czyli takie składniki, które będą też działały przeciwzmarszczkowo, ale po prostu trochę łagodniej i będą zdecydowanie mocno odżywiały i nawilżały skórę, to to jest właśnie krem na dzień. Ja mam, słuchajcie, dosłownie za minutę spotkanie, więc muszę już kończyć, ale idealnie się wyrobiłam w czasie, więc jestem bardzo z siebie zadowolona i dumna. Dajcie znać, czy Wy ostatnio coś fajnego skończyliście, albo może czy szukacie czegoś konkretnego. Piszcie w komentarzach, a teraz już dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się niedługo. Do zobaczenia!